W dzisiejszym odcinku pokażę Wam trzynaście mikstur w Minecraft. I, I tak, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji oraz łapeczki w górę i przejdźmy do odcinka. A więc pierwszą miksturą będzie mikstura siły, y, którą robi się przez, poprzez y, płomienny proszek. Y, ja tutaj mam, y, jak widzicie, butelkę wody i nederytową brodawkę, więc sobie użyjmy nederytowej brodawki do przerobienia butelki wo- z wodą. I weźmy już płomienny proszek. Jak widzicie, mamy teraz klarowną miksturę. Zabierzmy sobie nederytową brodawkę, dajmy płomienny proszek. Poczekajmy, aż się zrobi. Jak widzicie, mamy już miksturę siły. Yy, siła trzy minuty. Po zastosowaniu plus trzy do obrażeń. Yy, no i jak widzicie, więc ta mikstura działa. Jeszcze mamy tutaj yy, jasnopył i sproszkowany redstone oraz proch. Jak widzicie, daliśmy sobie już sproszkowany redstone i sproszkowany redstone yy, yy, pozwala nam przedłużyć yy, na przedłużenie mikstury. Jak widzicie, teraz zamiast trzech mamy osiem minut, ale jeśli byśmy dali proch, to otrzymalibyśmy miotaną miksturę. Zresztą za chwilę można sprawdzić. Zaczął nam sobie deszcz padać. O, jak widzicie, mamy miotaną miksturę. Zaczął nam deszcz padać, więc użyjmy sobie komendy weather clear. Ta komenda była w moim pierwszym odcinku z komend. Jak widzicie, zmieniono już nam. Dobra, zmieniłem na bezchmurną pogodę. Teraz mamy yy, miksturę siły. Sprawdźmy, czy miotaną. Jak widzicie, mamy miksturę siły. Siła siedem minut. Yy, co jak siedem powinno być osiem. Dobra, nieważne. Yy, yy, no więc tak, yy, to działa. Yy, ta mikstura działa. I przejdźmy do następnej. Następną miksturą będzie mikstura leczenia. Yy, I na miksturę leczenia pozwoli, yy, żeby zrobić miksturę leczenia, potrzebujemy kawałek lśniącego arbuza. No i oczywiście tam klarowną miksturę. Już sobie zrobię klarowną miksturę. Wezmę wszystkie rzeczy.
I tak. Za chwilę zrobi nam się yy, klarowna mikstura. Jak widzicie, mamy już klarowną miksturę. Teraz weźmy mm, sobie kawałek lśniącego arbuza. Poczekajmy. Jak widzicie, mamy już miksturę leczenia, natychmiastowe leczenie. Yy, I tak, jeśli, jeśli damy sobie jasnopył, yy, to yy, zaraz zresztą zobaczycie, co się stanie z tą miksturą. Jak widzicie, mamy natychmiastowe mikstura leczenia, a natychmiastowe leczenie dwa, czyli mamy lepszą miksturę leczenia, yy, więcej nam uleczy. No i jak damy sobie proch, no to będzie yy, mikstura miotana. Wypijmy sobie miksturę leczenia. No i jakby nie pokażę wam to teraz, bo jestem na survivalu, yy, boże, na kreatywie. Dobra, nieważne. Następną miksturą będzie mikstura zatrucia, którą przyrządza się z oka pająka. Yy, no. No i... No, przyrządza się ją z oka pająka. Dobra, mamy już klarowną miksturę. Teraz weźmy sobie oko pająka, dodajmy. Dobra, jak widzicie, mamy miksturę zatrucia. Jeśli ją wypijemy, to będziemy mieć zatrucie przez czterdzieści pięć sekund. Jak widzicie, już mamy zatrucie, yy, więc ta mikstura też działa. Teraz następną miksturą będzie mikstura regeneracji, yy, którą sporządza się z łzy gasta. Yy, I tak, no, trzeba dać sobie, robimy klarowną miksturę. Dobra, jak już mamy klarowną miksturę, dodajmy łzę gasta. Dobra, jak widzicie, mamy już miksturę regeneracji, więc no, mamy miksturę regeneracji przez czterdzieści pięć sekund. Jak widzicie, użyjmy sobie ponownie komendy. No i ta mikstura też działa. Następną miksturą będzie mikstura ognioodporności, którą przyrządza się z magmowego kremu. Yy, I no. I weźmy sobie butelkę. Dobra, jak widzicie, zrobiła nam się już klarowna mikstura. Dodajmy teraz magmowy krem.
Jak widzicie, zrobiła nam się już mikstura ognioodporności i zażyjmy ją. Mamy ognioodporność trzy minuty. Duszmy sobie. Następną miksturą będzie mikstura oddychania pod wodą. Yy, przyrządzają się z rozdymki. I sprawdźmy. Mamy już klarowną miksturę. Dodajmy teraz sobie rozdymkę. Dobra, jak widzicie, zrobiła nam się mikstura oddychania pod wodą przez trzy minuty. Zacznijmy ją sobie. I mamy oddychanie pod wodą przez trzy minuty. Następną miksturą będzie mikstura noktowizji, którą przyrządza się z złotej marchewki. No i oczywiście butelki z wodą, brodawki i tam klarownej, no, klarownej, mikstu-, klarownej mikstury. Dobra, jak widzicie, zrobiła nam się już klarowna mikstura. Dodajmy złotą marchewkę. Dobra, jak widzicie, zrobiła nam się mikstura noktowizji. Yy, I tak, a jeśli chcemy zrobić miksturę niewidzialności, miksturę niewidzialności robi się z mikstury noktowizji, tylko trzeba jeszcze dodać sfermentowane oko pająka. Jak widzicie, dodaliśmy sfermentowane oko pająka i mamy miksturę niewidzialności. Teraz tak. Następną miksturą będzie mikstura żółwiego mistrza, którą przyrządza się ze żółwiej skorupy. Yy, no. Jak widzicie, zrobiła nam się klarowna mikstura. Dodajmy ż-, żółwią skorupę. Zaczęło nam padać, yy, ale mikstura żółwiego mistrza się zrobiła. Dobra. Więc hop, hop. Złóżmy sobie. Następną miksturą będzie mikstura powolnego opadania, którą przyrządza się z błony fantoma. Yy, no, z błony fantoma. Jak widzicie, klarowna mikstura nam się zrobiła. Dodajmy błonę fantoma.
Jak widzicie, zrobiła nam się już mikstura. No i jest to mikstura powolnego opadania. No więc mikstura została zrobiona. Następna mikstura będzie to mikstura słabości. Jest ona dość nietypowa, ponieważ nie używamy do niej klarownej mikstury, tylko y, butelki z wodą. Y, no i jak widzicie, mamy butelkę z wodą, a nam się mikstura robi. I zrobiona, mamy miksturę słabości, minus cztery do obrażeń po zastosowaniu. No więc ta mikstura też działa. I jeszcze ostatnia rzecz. Żeby zniwelować efekt y, jakiejś mikstury, potrzebujemy do tego wiadra mleka. Na przykład, patrzcie. Mamy miksturę słabości. Wypijmy ją sobie. Jak widzicie, mamy tu słabość. Jeśli wypijemy teraz mleko, to nam znikło. Jest jeszcze drugi sposób. Jeśli nie chcemy mm, mieć na przykład jakiegoś efektu, na przykład powolne opadanie, to wpisujemy komendę ukośnik efekt clear. Wtedy został nam efekt usunięty. I tak, to by było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w następnym. Nie zapomnijcie oczywiście zostawić subskrypcji oraz łapeczki w górę. I hej!